A co jeśli twoja wiara jest tylko pozorem? A co jeśli za twoją najgorętszą modlitwą rozbrzmiewa echo serca, które odeszło, nie zauważając tego? Książę Kaznodziejów Charlespurgeon ostrzegał, że wielu idzie ku przepaści, mając imię Chrystusa na ustach, lecz serce oddane rutynie, nie odkupieniu. Istnieje cicha odległość między ołtarzem a piekłem, a mierzy się ją chłodem, który dusza nazywa normalnością. A co jeśli to, co nazywasz życiem chrześcijańskim, jest jedynie cieniem tego, co kiedyś płonęło jak ogień? W każdym upadku duchowym kryje się coś ukrytego. Coś, o czym kazalnice rzadko ośmielają się mówić. Spurgeon mawiał, że dusza, która przestaje płakać, wkrótce przestaje walczyć, a ta, która przestaje walczyć, wkrótce przestaje wierzyć. Ale kto potrafi wskazać dokładny moment, w którym pobożność staje się przedstawieniem? Być może wróg nie musi niszczyć wiary, wystarczy, że ją oziębi, aż będzie wyglądała na żywą. Diabeł nie wyrywa ci Biblii z rąk, zostawia ją otwartą, podczas gdy gasi ogień, który płonął w twojej piersi. Czy kiedykolwiek czułeś, że się modlisz, a niebo milczy? Że śpiewasz, lecz twój śpiew jest pusty? Spurgeon nazywał to snem religijnej duszy, stanem, w którym człowiek sądzi, że jest przebudzony, podczas gdy śpi wśród duchowych ruin. Samo piekło nie lęka się wierzącego, który głosi kazania, lecz tego, który modli się ze łzami. A co, jeśli ten film jest jedynym głosem próbującym cię obudzić, zanim będzie za późno? Krzyż nie jest ozdobą, jest mieczem, a każdy miecz tnie. Tnie pychę, tnie iluzję, tnie maskę pobożności. Spurgeon widział w nim narzędzie, które oddziela świętych od tych, którzy jedynie przywykli do świętości. Są rany, które ratują i są uzdrowienia, które zabijają. Którego z nich szukasz? Być może powody, dla których tylu upada, ukryte są właśnie w rzeczach, które najbardziej przypominają światło. Słuchaj z przebudzonym duchem, bo to, co za chwilę zostanie objawione, nie jest zwykłym kazaniem. To lustro. Spurgeon wciąż rozbrzmiewa jak dawny grom wśród pustych ławek współczesnego kościoła, pytając, gdzie jest ogień, którego przysięgaliście strzec? A gdy te słowa rozchodzą się echem, nadchodzi mroczna prawda, objawienie, które wyjaśni, dlaczego tak wielu zaczyna w łasce, a kończy w zapomnieniu. Zanim pójdziesz dalej, zasubskrybuj ten kanał, dołącz do reszty, która wciąż szuka płomienia prawdziwej wiary. A co jeśli wiara, której bronisz, jest tylko echem czegoś, co już dawno umarło w tobie? Charlespurgeon mawiał, że są chrześcijanie, którzy chodzą jak duchy wśród żywych, mówią o Bogu, lecz w ich głosie zamilkł dźwięk wieczności.
Upadek nie zaczyna się od widocznego grzechu, lecz od milczenia serca, które przestało czuć ciężar łaski. To jak świeca, która jeszcze płonie, choć knot już zamienia się w popiół. Jest chwila, niemal niezauważalna, w której dusza zaczyna schodzić w dół, a ciało wciąż uczęszcza do świątyni. Pierwszy znak jest subtelny, niemal święty. Rutyna przebrana za pobożność. Spurgeon ostrzegał, że gdy wiara staje się nawykiem, ołtarz zamienia się w scenę. Ile razy śpiewałeś nie wierząc, modliłeś się nie czując, służyłeś nie łamiąc się w duchu. Chłód nie przychodzi jak burza, przychodzi jak rosa obojętności, powoli okrywając ogień, aż ten gaśnie. A wróg się uśmiecha, nie wtedy, gdy grzeszysz, lecz gdy przestajesz płakać nad grzechem. Istnieje też niebezpieczeństwo podzielonego serca, tego, które próbuje służyć dwóm panom, godząc miłość do Chrystusa z miłością do wygody. Spurgeon porównywał to do ptaka ze złamanymi skrzydłami, próbującego wzlecieć ku niebu. Machnie, zatrzepoce, lecz nie wznosi się. I może właśnie tym stało się twoje nowoczesne chrześcijaństwo, wysiłkiem estetycznym pozbawionym boskiego tchnienia. Wznosisz się w pieśniach, lecz upadasz w pragnieniach. Mówisz o świętości, lecz targujesz swoją duszę za rozproszenia. Czy czujesz to w sobie? Tę mieszaninę wiary i zmęczenia, gorliwości i pustki? Spurgeon nazywał to chorobą tych, którzy wciąż myślą, że żyją. To jeszcze nie koniec, ale to zapowiedź. I może właśnie ta wiadomość jest lustrem, które Bóg stawia przed tobą, abyś zobaczył, co jeszcze można ocalić. W komentarzach wyznaj, czy wciąż czujesz ten święty ciężar, ciężar, który poprzedza skruchę. Są chrześcijanie, którzy upadają nie z powodu słabości, lecz z powodu pychy przebranej za siłę. Spurgeon ostrzegał, że człowiek ufający samemu sobie stoi już o krok od przepaści. Duchowa samowystarczalność jest najjaśniejszą maską piekła. Błyszczy na zewnątrz, ale w środku jest pusta. I może właśnie w tym tkwi największe oszustwo współczesnego Kościoła. Mylenie reputacji ze świętością, ruchu z przebudzeniem, emocji z obecnością. Ilu wciąż szuka ducha, a ilu tylko powtarza echo przeszłości. Drugim powodem, dla którego tak wielu upada, jest to, że próbują podtrzymać wiarę ramionami ciała. Spurgeon mawiał, dusza, która nie karmi się krzyżem, w końcu zacznie karmić się sobą samą. No dlatego wielu się wypala, próbując wyglądać na silnych. Żyją duchowymi pozorami, ale wewnątrz wysychają. Twarz uśmiecha się na nabożeństwie, lecz serce krwawi w ciszy. I to właśnie w tej otchłani wróg szepcze: Udawaj dalej. A maska staje się więzieniem. A gdy serce przestaje znajdować radość w Bogu, zaczyna jej szukać gdziekolwiek indziej. Spurgeon nazywał to bałwochwalstwem przebranym za rozproszenie. To te małe ucieczki, nałóg udający odpoczynek, próżność ukrywająca się pod troską o siebie, rozrywka, która znieczula duszę. I tak umysł upaja się światem, podczas gdy duch zapada w religijny sen. Ale przychodzi moment, gdy maska opada, gdy Duch Święty konfrontuje człowieka z jego własnym upadkiem. To chwila, w której jedni się łamią, a inni twardnieją. Spurgeon mawiał, Bóg nigdy nie odrzuca serca skruszonego, lecz odwraca się od tego, które wciąż udaje, że jest całe. Jakie serce mieszka dziś w tobie? Napisz w komentarzu, czy już czułeś, jak Bóg rozdziera twoją pychę, by odbudować cię we łzach. Trzecim powodem upadków nie jest grzech, lecz zapomnienie. Spurgeon widział w tym największe oszustwo współczesnego wierzącego. Pamiętać o obietnicach, ale zapomnieć o obecności. To powolne oddalenie, które przemienia modlitwę w formalność, słowo w treść, a nabożeństwo w widowisko. Człowiek, który zapomina o bojaźni Bożej, staje się jedynie widzem świętości. A gdy bojaźń umiera, grzech zakwita. Ale nawet w ruinach rozbrzmiewa echo miłosierdzia. Spurgeon mawiał, Bóg burzy zamki z piasku, by wznieść twierdzę wiary. To w rozpaczy rodzi się prawdziwa pokuta, nie jako żal, lecz jako wołanie o życie. Dusza, która upada i płacze u stóp krzyża, jest wciąż bardziej żywa niż ta, która stoi wyprostowana i chlubi się swoją postawą. Bo w słabości jest prawda, a w prawdzie łaska. I może właśnie to jest ukryte zaproszenie tego przesłania, by powrócić do ołtarza nie jak ktoś, kto wraca do zwyczaju, lecz jak wygnańczyk wracający z wygnania. Spurgeon widział w krzyżu nie symbol, lecz otwartą ranę na niebie. To tam zmęczony wierzący spotyka Boga, który wciąż woła go po imieniu. A ten głos, ten sam, który przemawiał do Spurgeona, wciąż rozbrzmiewa pośród popiołów współczesnego Kościoła: obudź się, który śpisz. Więc zanim to przesłanie się skończy, spójrz w głąb siebie. Czy pod popiołem wciąż tlą się iskry? Czy są łzy, które jeszcze mogą popłynąć? Spurgeon wierzył, że tam, gdzie jest skruszenie, tam jest nadzieja. Jeśli wciąż czujesz dotyk tego ognia, napisz w komentarzu, co Bóg na nowo rozpala w tobie. To może być początek nowej pokuty i wiary, która nie tylko mówi o Chrystusie, ale na nowo żyje dla Niego. Cisza po upadku nie jest końcem. To pole, na którym Bóg wciąż szepcze pośród gruzów duszy.
Charlesspurgeon mawiał, że przebudzenie nie rodzi się w pełnych świątyniach, lecz w złamanych sercach, przed zapomnianym ołtarzem. I być może właśnie teraz, gdy echo tych słów wciąż drży w tobie, Duch Święty odwiedza miejsce, które uważałeś za martwe. Nie ma tu sceny ani oklasków, jest tylko obecność, która przenika przez pył i rozpala na nowo to, co świat nazwał porażką. Krzyż nigdy nie był ozdobą, zawsze był otwartą raną w czasie, ostrze, które oddziela to, co pozorne, od tego, co wieczne. Spurgeon widział w nim miecz, który tnie duszę, by uzdrowić ducha, ogień, który niszczy maskę, by objawić prawdziwe oblicze. I to właśnie ten święty ból wciąż zbawia. Bo zanim Bóg użyje człowieka, zraża go, zanim odbuduje, rozrywa. A może twój obecny ból jest pierwszym dotykiem łaski, która znów zaczyna bić pośród popiołów. Spurgeon mawiał, zapomniane ołtarze wciąż mówią. A jeśli posłuchasz sercem, może usłyszysz ten szept. To nie jest wina, to wezwanie. To to samo wołanie, które kiedyś sprawiało, że ludzie płakali o północy, które kazało księciu kaznodziejów upadać na kolana w ciszy, zanim wszedł na kazalnicę. To wezwanie wciąż rozbrzmiewa. Wróć, wróć, zanim dźwięk zamilknie. Wróć, bo pod pyłem twojego zniechęcenia wciąż tli się ogień. Ołtarz wciąż tam jest, przykryty popiołem, ale żywy. Każda łza, która teraz spada, jest jak olej rozpalający płomień. Nie ma tu widowiska, tylko zaproszenie Boga, który wciąż odwiedza zmęczonych. Spurgeon powiedziałby, tam, gdzie jest skruszenie, tam jest nadzieja. Więc jeśli coś w tobie zostało poruszone, napisz w komentarzu „Chcę wrócić” lub „Duch wciąż mnie nawiedza”. Niech każdy komentarz stanie się cyfrowym ołtarzem, publicznym wyznaniem, że ogień nie zgasł. A zanim odejdziesz, zasubskrybuj ten kanał, nie z przyzwyczajenia, lecz z głodu, bo to miejsce jest dla tych, którzy wciąż wierzą, że przebudzenie się nie skończyło, tylko czeka na serca gotowe znów płonąć.